Maryja objawia się w Kibeho pod pięknym tytułem. Właśnie mówi, że jest Matką Słowa i w lokalnym języku Nina Wazhango jest to jak gdyby bardzo mocne, ponieważ rwandyjska tradycja jest tradycją mówioną. W tutejszej kulturze bardzo mało czyta się książek czy pisze artykułów. Wszystko jest jeszcze jak gdyby przekazywane ustnie i być może jest to jeden z elementów, dlaczego Maryja powiedziała, że jest Matką Słowa. Jak Słowo jest bardzo ważne. Kolejne słowa Maryi, które były bardzo bogate, ponieważ trwały kilka lat. Pierwsza właściwie taka grupa objawień była w pierwszych trzech latach, czyli osiemdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, ale w sumie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Maryja spotykała się z trzema widzącymi, które zostały rozpoznane oficjalnie przez Kościół i wiele razy też przypominała o pięknie modlitwy różańcowej, różańca codziennego, byśmy się modlili, a więc też posłanie, które było w Lourdes, w Fatimie. Także tutaj przypomina o tym różańcu, który jest wielką mocą, aby chrześcijanie nie puszczali właściwie swoich rąk tej wspaniałej modlitwy różańcowej. I co ciekawe, w Rwandzie Maryja przypomniała modlitwę do różańca do siedmiu boleści. Wszystkie objawienia maryjne mają jak gdyby jedną ciągłą linię. Maryja przypomina nam Ewangelię swojego Syna, zarówno w Guadalupe jako te pierwsze z objawień maryjnych, czy w Lourdes, w Fatimie, czy w Akicie w Japonii. Tak samo tutaj w Rwandzie Maryja swoje pierwsze słowa, które skierowała do tutejszej ludności, powiedziała, żebyśmy się nawracali. Nawracajcie się, nawracajcie się, nawracajcie się.
Spałem oczywiście pod namiotem, rozłożyłem tylko moskitierę, bo nie zapowiadało się, żeby padał deszcz. Cudowne widoki, cudowna pogoda. I budzę się, jest wielki huk, więc szybko latarkę, czołówkę włączam, wyglądam z tego namiotu, a tam przez tą polanę, na skraju której rozłożyłem namiot, przebiega całe stado dzikich koni.